Mądrość jest w tym czystym spojrzeniu. Mądrość jest w tym czystym spojrzeniu. Przychodzi do mnie taka myśl, że jak spotykamy ludzi na swojej drodze, to często nie docieramy do esencji w czasie tego spotkania. Niezależnie, czy to spotkanie trwa 5 minut, czy 20 lat, to boimy się patrzeć na drugiego człowieka otwartymi oczami. Boimy się pokazać nasze wnętrze i boimy się zajrzeć wnętrze drugiego człowieka. A w tym wnętrzu, które widać w oczach, kiedy już spotkamy się w tej czystości, W tym spojrzeniu jest cała mądrość. I ta mądrość wcale nie jest w wiedzy, czy to takiej naszej współczesnej wiedzy naukowej, czy to w tej wiedzy duchowej, którą zgłębiamy, próbując dotrzeć do prawdy. Przecież tak bardzo nas interesuje, jak to jest tak naprawdę. Czy tak naprawdę jest to życie po życiu? Czy tak naprawdę mieliśmy wcześniejsze wcielenia? Czy to jednak jakaś bzdura? Czy tak naprawdę jesteśmy wszyscy z jednego źródła? Czy może jesteśmy tylko jakimiś biorobotami? Czy tak naprawdę ta nasza rzeczywistość jest prawdziwa, czy może iluzoryczna? Czy Ziemia jest okrągła, czy płaska, a może wklęsła? Czy jest coś takiego jak rodzina dusz? Czy tylko to nasza ziemska rodzina? A może ta ziemska rodzina nie jest prawdziwa? Bo wszystko jest przecież iluzją i sami sobie to tworzymy. I poszukujemy tych prawd. Prawd. A cała mądrość jest w tym czystym spojrzeniu, w którym nie ma słów, które się wypowiada, w którym nie ma emocji, które się przeżywa, w którym nie ma ani ciała, ani umysłu, W spojrzeniu, takim czystym spojrzeniu drugiej istoty jest cała mądrość i cała, jak się wydaje, jedyna prawdziwa prawda. W takim czystym spojrzeniu rodzi się pokora. Pokora wobec własnej mądrości i mądrości drugiej istoty. I pokora wobec faktu, że jedyną prawdą jest relacja z tą drugą istotą. Ten moment. Ten moment czystego spojrzenia w oczy. Ta relacja jest wtedy prawdziwa i żadna z tych dwóch istot nie ma wątpliwości, że jest. Bo się odbiła w spojrzeniu drugiej istoty, która też jest. I jakakolwiek prawda nie stoi za tym, jak to się dzieje, że mamy takie, a nie inne ciało, takie, a nie inne emocje, takie, a nie inne struktury, taką, a nie inną przestrzeń. Niezależnie od tego, w jaką koncepcję uwierzyliśmy. A przyznaję, że niczym złym jest uwierzyć w jakąś koncepcję. Niezależnie od tego, to tą jedyną prawdą I najwyższą mądrością jest to spojrzenie. Spojrzenie, w którym niezależnie od tego, czy patrzymy w oczy drugiego człowieka, czy zwierzęcia, dostrzegamy równość nas wszystkich. Równość tej przestrzeni jestem.